Niektóre tytuły są doskonałym przykładem, że warto być pesymistą. Witajcie w WatchMojo Polska, a dziś odliczamy nasze typy dziesięciu najbardziej rozczarowujących gier wideo dwa tysiące osiemnastego roku. Zanim zaczniemy, publikujemy nowe filmy trzy razy w tygodniu. Zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się grom, które przez pewien czas wzbudzały naszą ciekawość, ale ostatecznie zawiodły. Nie wszystkie na tej liście są całkowicie złe, ale raczej nie spełniły naszych oczekiwań. Nie będziemy jednak wspominać o Metal Gear Survive. Co do tej pozycji mieliśmy od początku bardzo niskie oczekiwania.
Well, I think we have a plan. Let's get started right away.
Numer dziesiąty. Dynasty Warriors dziewięć. Ta seria istnieje od dawna i przez ostatnie części zrobiła się nieco przestarzała. Kiedy ogłoszono, że dziewiąta gra została poważnie zmieniona i przeniesiona do otwartego świata, uradowaliśmy się i byliśmy podekscytowani tym, co szykuje ten kultowy slasher.
Without me, there is no one to give orders to the archers.
Ale przejście do rozgrywki w otwartym świecie w tym przypadku po prostu nie zadziałało i zbagatelizowało to, co najlepsze w serii Dynasty Warriors, czyli walka w szybkim tempie. To, co nam pozostało, to tytuł nie będący ani dobrą przygodą sandboxową, ani fajną grą akcji. Zawiodła na obu płaszczyznach. Numer dziewiąty. Jurassic World Evolution. Kiedy po raz pierwszy powiedziano, że ta gra będzie symulatorem rozgrywanym w legendarnym parku, nasza ekscytacja osiągnęła najwyższy poziom. Pomysł wydaje się wręcz idealny. Niestety niewiele było objaśnień, jak zarządzać parkiem wypełnionym dinozaurami, a kiedy już to rozgryźliśmy, nie było już czego się uczyć, przez co gra była powtarzalna i zdecydowanie zbyt prosta.
You need to medicate that animal if you are to save it.
Nie ma wątpliwości, że wygląda świetnie i jest fajna przez krótki czas, ale liczyliśmy na Dino Simulator o dużo większej głębi. Może jakby zmieniło się w niej kilka rzeczy, gra lepiej by sobie poradziła.
Every day more exciting than the last. That's my motto.
Numer ósmy. Agony. To kolejna gra, na której nam zależało. Bycie wrzuconym do piekła i zmuszonym do przetrwania za pomocą sprytu i podstępu jest bardzo fajnym założeniem. Poza tym początkowy gameplay wyglądał niesamowicie klimatycznie. Niestety, gra nie była w stanie sprostać efektom wizualnym i wydawało nam się, że da nam więcej przez to, jak wydłużony był czas produkcji.
Po wydaniu wydawało się to dość wadliwe, system podstępów nigdy nie działał tak dobrze, jak zapowiadano i niewiele było tam fabuły. Ostatecznie nasz czas spędzony w piekle wydawał się nudny i zostawił w nas spory niedosyt. Numer siódmy. We Happy Few.
He wants to do a live broadcast from here.
He's coming here?
Było sporo szumu wokół ambitnego symulatora od Compulsion Games, ale większość z tego szybko ucichła po premierze gry. Fabuła i stworzony świat wydawały się wręcz zniewalające. Niestety, to wszystko zostało całkowicie przyćmione przez przeciętną rozgrywkę.
That's the first fight I've won since primary school.
System skradania był dobrze zaprojektowany, ale niezwykle frustrujący ze względu na niespójną sztuczną inteligencję i usterki będące wynikiem bycia zauważonym. Od czasu wydania pojawiło się kilka patchy, a niektóre problemy uległy poprawie. Jednak podsumowując to wszystko, trzeba przyznać, jak duży potencjał gry został zmarnowany.
Do we really have to do this?
Numer szósty. Kirby Star Allies. Marketing tej gry nie wyglądał zbyt autentycznie i nie możemy oprzeć się wrażeniu, że ostatnią przygodę Kirby'ego opracowano wyłącznie dla dzieci, ale reklamowana była jako gra dla wszystkich. Jest zbyt krótka, łatwa i nie oferuje tylu różnych ścieżek jak w poprzednich grach. Chociaż fajne jest to, że mamy wiele umiejętności pomieszanych z różnymi sojusznikami, to wydaje się to zupełnie pozbawione sensu, gdy gra nie daje powodu do strategicznego podejścia. Szkoda, biorąc też pod uwagę, że była to pierwsza prawdziwa gra Kirby'ego w H D. Numer piąty. Starlink Battle for Atlas.
It's go time, boys. Falco here. I got you covered.
Wyobraźcie sobie No Man's Sky w superstatku, a do tego prawdziwą, solidną fabułę i obecność Star Foxa. Taka gra na pewno by pozamiatała. Cóż, jest różnie. Jesteśmy nieco rozdarci, widząc bitwy w kosmosie i środowiska każdego świata. Są naprawdę dobre. Jednak powtarzające się i często nijakie questy sprawiały, że szybko poczuliśmy się przytłoczeni i znudzeni rozgrywką. Ostatecznie gra staje się raczej rutynową robotą niż czymś szczególnie wciągającym, ale mimo wszystko dobrze było znów zobaczyć Foxa McClouda.
You guys need all the Help you can get.
Numer czwarty. Secret of Mana Remake.
Oh, right. You're that dummy I saved earlier. Sorry about before.
Ten klasyk od S N E S jest jednym z najlepszych japońskich R P G, jakie kiedykolwiek powstały. Jednak remake natknął się na próbę zarobienia na nostalgii przez Square Enix i był nieużyteczny dla wiernych fanów. Wizualizacje przestarzałe, animacje słabe, hitboxy brzydkie, a kwestia ścieżki dźwiękowej bez komentarza. Jeśli jesteście w stanie przymknąć na to wszystko oko, to Secret of Mana może być przyjemna i przywołać wspaniałe wspomnienia. Jednak nie oczekiwalibyśmy entuzjazmu od graczy z racji, że jest to remake, a nie oryginalna pozycja. Sugerujemy grę w znacznie lepszej wersji na S N E S Classic.
Well, when you put it that way.
Numer trzeci. State of Decay dwa. Najnowsza pozycja survivalowej serii od Microsoftu była bardziej jak upgrade niż nowa gra. Ledwo rozwiązując wszelkie problemy z oryginału, sequel wydawał się tak niedopieszczony i wypełniony błędami, że było to po prostu niewybaczalne. Pewne usterki doprowadzały do śmierci, przez co gra była bardziej frustrująca niż przyjemna. Nie ma manualnych save'ów, a zginąć można tu szybko. Sztuczna inteligencja sojusznika była dość głupia i często powodowała więcej problemów niż przynosiła jakiekolwiek korzyści. Oczywiście wiele błędów można naprawić, ale stan wydania był nie do przyjęcia. Numer drugi. Fallout siedemdziesiąt sześć. W miarę coraz większej ilości publikowanych informacji na temat online'owego Fallouta pozostawaliśmy optymistami pomimo przytłaczającego poczucia, że coś jest nie tak. Potem pojawiła się wersja beta i trudno było zignorować to, że nie spełnia oczekiwań. Niestety, pełne wydanie nie zmieniło również naszych opinii. Gra wciąż wydaje się pusta bez N P C lub głównej linii fabularnej. Otwarty świat zachodniej Virginii wciąż jest bardzo błędny, a liczba klatek na sekundę nie poprawiła się. Nie ulega wątpliwości, że Bethesda ulepszy Fallout siedemdziesiąt sześć, ale fakt, że wyszedł w takim stanie, nie daje wiele nadziei na przyszłość. Numer pierwszy. Sea of Thieves.
Zacznijmy od tego, że poziom naszego zachwytu w związku z nowym tytułem od legendarnego studia Rare był niesamowicie wielki. Nie wspominając o tym, że miała to być ekskluzywna premiera na Xbox One. Nie mogliśmy więc doczekać się, by przeżyć tę przygodę w pirackim świecie. Co za rozczarowanie. Na początek brak wskazówek naprawdę utrudniał pierwsze godziny gry. Nie było prawie żadnej treści, a brak odpowiedniego systemu progresji nie zachęcał do dalszej rozgrywki. Nawet teraz trudno jest nam ogarnąć, jakim cudem coś, co produkowano cztery lata, tak wygląda. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by pozostać na bieżąco.